Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj ja, Tosa. Dzisiaj gramy w Minecraft jeden szesnaście kropka dwa. Okej. To ciekawe. To chyba jakaś pojedyncza wyspa jest. A, bliźniacze wyspy chyba. No to nieźle. Szkoda, że tylko jedno drzewo, na którym akurat pszczoły są. Nie chciałbym niszczyć całego tego drzewa. Chciałbym tylko zdobyć jakieś sadzonki czy coś takiego. Ogółem, e, no, po prostu nie chcę rozwalić domu tym pszczołom. Uuu. Ciekawe. O. Okej. Nigdy jakoś się tak nie interesowałem pszczołami w Minecrafcie. Właściwie to nawet nie sprawdzałem update'u jeden piętnaście. Grałem na nim na serwerze, ale absolutnie nic nie robiłem ze pszczołami. Okej, dajcie mi jakąś sadzonkę. By się przydała. O. I git, jest sadzonka. Nie. <gasps> Uuu. Ale ryby. O. U, słyszę zombie, chyba jest tu jakiś cave blisko. U, żelazo. W ogóle tak póki pamiętam, to polecam sprawdzić opis, zawsze da, tam daję coś ciekawego. Sprawdzę, czy tu nie ma... <gasps> Żółwie! O, o tak. <laughs> Ciekawe, co tu pszczoła zrobi. Ciekawe, czy tam leci, bo wyczuwa jakieś kwiaty czy coś. W ogóle fajne shaderki mam. Kiedy pierwsze razy odpaliłem na takiej jakości, to nie sądziłem, że Minecraft może aż tak dobrze wyglądać na shaderach. Zazwyczaj miałem jakieś low-end shadery. Więc cóż, no fajna odmiana ogółem. Słyszę bardzo blisko Endermana. Tylko gdzie on jest? <gasps> Uuu. W ogóle jestem podekscytowany co do zedytowania tego odcinka, ponieważ sprawiłem sobie nowy program do edy- edytowania i jestem ciekaw, jak mi się będzie na nim operowało i w ogóle jakie możliwości będę miał edytowania w nim. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Dajcie też znać w komentarzach, bo naprawdę lubię czytać komentarze i patrzeć, jaki jest feedback wasz. To brzmi tak generycznie, ale naprawdę to lubię. Kurka. Szkielet. Eee.
Okej. To tu. Zrobię tak. I tak. I tak. I tak. I tak. I cyk. I jest. I bum. U, u, u. Mogę zrobić fajną rzecz. Wędka. O nie, słyszę go w lewym uchu. Mamo, przyjedź po mnie, boję się. Ja nie mogę, słyszę oddychanie w lewym uchu i się boję. Nagle plot twist to moje oddychanie. Mm, taka atmosfera, że aż mi się przypomina Caramel Dancing puszczony z drugiego pokoju. Tak, piękny vibe. O, dzień! Okej. <gasps> Ale on wolny. Bądź wolny, nie tak jak tamte. Znaj moją łaskę. Biorę wszystkie kwiatki na wyspie i posadzę je obok pszczółek, żeby złożyć im hołd. O tak. Uuu. Stodola przepełniona miodem. Cóż, wiem o butelkach miodu, więc może tak się to zbiera. Patrzcie, jaką sztuczkę mam. Nie. O nie, utopca. Fajnie by było dostać trójząb. Czy dam radę go zaciągnąć? Na pewno dam radę.
Złoto. Uuu. Nie! I jak tak tegnę. I tak tegnę, i tak tegnę. I mam ognisko, jest. A na ognisku szybko się teguje jedzenie. I gites. Zrobię coś, czego dawno nie robiłem w Minecrafcie. Jakby ostatnio jak robiłem to w Minecrafcie, to to było na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Czyli po prostu dziura w dół ze schodkami. W ogóle takie pytanko co do ludzi, co dalej oglądają odcinek. E, ostatnio myślałem, czy nie zmienić ko- nie tyle zmienić kontentu, co po prostu by robić więcej filmików po angielsku. Co o tym myślicie? Dajcie jakiś feedback w komentarzach czy coś. Chętnie usłyszę, co macie do powiedzenia. Ale ja bym chciał polecieć tam, na tamtą wyspę, co widziałem. Zobaczymy, co tam będzie. Bo jestem ciekaw. No to w sumie ciekawy seed dostałem, bo same wyspy chyba. Nie spodziewałem się takiego seedu, szczerze. Szczerze, jak nie mają tridentów, to są całkiem łatwi do stegowania. Póki nie pojawi się jeden z tridentem, oczywiście. Może w sumie podpłynę pod ich miasto, skoro żadnego z tridentem nie ma. Co tu się dzieje? O nie. Myślałem, że nie mają tridentów. Ale się myliłem. I już prawie noc. Nieźle, znowu będzie trzeba walczyć z potworami. Może powinienem zrobić jakiś domek. A nie wiem, nie wiem. A dam sobie to tak tu. Nie powiem, nabieram pomysłu na to, to, na to, co tu zrobić. O tak, it's all coming together. Big pomysł, big plan się narodził w mojej głowie. O tak, tak, to będzie big pomysł, big plan. Definitywnie big pomysł, big plan. Aczkolwiek chyba zostawię to na następny odcinek czy coś takiego. Do widzenia, papa. Mam nadzieję, że byłem jakkolwiek interesujący. Zajrzyjcie w opis i życzę wam miłego dnia.